What the dog doing?
No pośpiesz się, Moniczko, wleczysz się strasznie.
Już pędzę, o wielka pani.
Zatem tak, Moniczko Lafiryndo, jak już wiesz, rozpoczął się nowy rok szkolny. A co za tym idzie? Oczywiście nowa, piękna i doskonała ja.
No tak, tak, pani, ty jesteś najpiękniejsza i najcudowniejsza, bo jesteś w końcu, no, tą córką śpiącej królewny.
Jaką śpiącej królewny? Jestem córką królewny Śnieżki. Przepraszaj mnie natychmiast, na kolana i ucałuj moje piękne stopy, ale to już!
Już, już, proszę pani, już! Przepraszam, wielka pani, przepraszam, że cię nazwałam śpiącą królewną. Przepraszam.
Mogę już wstać? Och, no dobrze, wieśniaczka. Monisiu, czy widzisz to, co ja?
No, jakieś dwie dziewocki są.
No właśnie.
Ale nie rozumiem, o co kaman.
No jak to? Powinnaś wiedzieć. Jesteś moją służącą.
No, ale ja nie rozumiem, no. No pani, no powiedz, bo ja tak o średnia kumata, no.
Ashlyn, jesteś genialna. Co, ale gdzie, jak? Jak genialna? O co ci chodzi? Dobra, już nieważne. Dziewczyny, mamy plan. Okej, no to ja może już pójdę, to wy sobie rozmyślacie ten plan. <laughs> I straciłyśmy taką fajną służącą.
No ja wiem, ale to chyba nie moja wina, że plany szlag jasny trafił.
Oczywiście, że to jest twoja wina. Gdybyś nie uciekła, nie doszłoby do niczego.
Ale proszę panią, sytuacja bez wyjścia była. Ja nie wiedziałam, co zrobić, przepraszam.
Jako królowa tej szkoły i najwspanialsza osoba na całym świecie, wybaczę ci.
Dziękuję, miłosierna pani.
Ale żeby odkupić swoje wczorajsze winy, będziesz musiała mi w czymś pomóc.
W matematyce?
Boże, z kim ja się zadaję? W zemście na tej pieprzonej Briar, czy jakiej tam było.
Uuu, robi się ciekawie. <laughs> Jeszcze śmie ci pyskować, gówniara jedna, niewychowana pannica. Pomimo, że jestem góralska dziewka, to ja wiem, jak się zachować. Nie to, co ona.
Pierwszy raz się z tobą zgodzę, Monisiu. To jest nasz plan zemsty na tej Briar. Czyż nie jest piękny?
Powiedz szczerze. Szczerze to to jest piękne jak kwiat róży po burzy. Jak tak śmiesz mówić? No to chociaż powiedz, czy nie jest przegenialny. No genialny to tak, jest, ale szczerze to brzydko narysowane jest. No nie ruszaj się, no bo spadnę. Proszę panią, ale ja pani nie utrzymam. Cicho bądź, utrzymasz, utrzymasz. Już prawie zawiązałam. Proszę panią, naprawdę, ja już nie utrzymam. Pani jest za ciężka. Patrz lepiej na siebie, grubasie. Nie utrzymam, nie utrzymam. Dobra, już zawiązałam. Możesz mnie opuszczać. Uuu! No i coś zrobiła, debilko. No ja przepraszam panią bardzo, ale no mówiłam, że panią nie utrzymam, no. Dobra, jeszcze tylko tą linkę podwiązać i będzie dobrze. Wstawaj. Podnieś mnie, proszę, sama się nie podniosę. Ja mam do wszystkiego prawo. Nie, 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 spróbuj, a pożałujesz, spróbuj! Nie! Mały prysznic, Apple. Przez ciebie jestem cała mokra! Wszystko jej wina! Jakby się tylko pośpieszyła, to by ta pułapka była, by złapała tą durną Briar! Coś jeszcze chcesz mi powiedzieć? Pff, nie boję się was. A teraz się nas boisz? To ja może sobie już pójdę.
Co za skandal.
Już jestem, uwielka.
No nareszcie, dłużej się nie dało. Co ci takiego zatrzymało?
No sorry, ale korki na autostradzie były.
Aha, i to cię tak zatrzymało, rozumiem. Okej. Dobra. Masz to, o co cię prosiłam, czy nie?
Tak, tak, jak najbardziej. Składam tutaj pani wiadro krowich placków.
Och, bardzo ci dziękuję, Monisiu. A teraz jazda stąd.
Nie no, ja tak serio?
Tak, serio, jazda stąd. Już, żebym cię tu nie widziała. Jeszcze ciebie mi tu potrzeba.
A no ja bym pomóc mogła jednak, nie schrzanię niczego.
Wyjazd z baru, ale już. Jeżeli stąd teraz nie pójdziesz, to ja ci gwarantuję, że będę cię traktowała tak, jakbym miała codziennie PMS.
No dobrze, to ja sobie pójdę, to tam powodzenia, pani Nara.
A! O, i jeszcze coś zostało. O fu, jak to śmierdzi, Boże. Idealne.
Pożałujecie, w szczególności ty, głupia Ashlyn. Jeszcze się spotkamy, jeszcze się spotkamy, pamiętaj, pożałujesz, tym razem ja wygram, nie ty.
Aha, to było mega dziwne.
Najpierw złamałeś mi serce, a teraz tak do mnie przychodzisz?
Właśnie, pożałujesz za to, co zrobiłeś.
Zamknij się, wieśniaro. Dumbo!
Pani, wiejmy stąd. Dobry pomysł. A, wielki pies, pomocy! Ratunku! A! Lol. Jak tyś to zrobiła? I skąd wyczesnęłaś tego kundla?
Wiesz, to moja mała tajemnica.
Że co? Jak? Gdzie?
<laughs> Dzięki, Dumbo, za pomoc.
<laughs> Miłość rośnie wokół nas, spokojną, jasną noc. Nareszcie świat zaczyna w zgodzie żyć, magiczną czując moc. Miłość rośnie wokół nas, jej zapach jest tuż, tuż. Pokochać to pokonać troski swe, coś tam, coś tam, coś tam. Oh yeah!
Ja jestem najbardziej ciekawa, co dostała Apple za swój najgorszy występ, jaki widziała ta szkoła. Pewnie nagrodę pocieszenia. <laughs> Zeszyty.
Dobra, Apple.
Dobrze, Monisiu, a teraz chodźmy. Już czas na nas. I zostawmy tą ofiarę losu ze swoim uroczym kaftanikiem z psychiatryka.
Co tu się do cholery dzieje? Istny Armagedon. O, kiedy ratuj się kto może!
Miau, poszła stąd już!
Aaaa!
Ej, czekajcie, to nie tak! Ach, ja to mam przegenialne pomysły.
No tak, królowo, ty zawsze masz najlepsze pomysły. Siema. Skąd się wzięła ta ryba? Nie wiem, mnie to nie interesuje, ale ja radziłabym, żeby wiać. A! Ej ty, duchu, mam coś dla ciebie.
A, spadaj na drze... O ty szmato.
<laughs> E ty, Moniśka, przyda ci się trochę ochłody.
Ej, dziewczyny!
No i co, Apple?
No i co, no i gówno, widzicie? Jesteście tak tchórzliwe, że nie rzucicie we mnie jedzeniem. <laughs> Ta, to się chyba kurwa zdziwisz. Wiecie co, weźcie zakończcie tę durną bitwę dla małych dzieci. Bo co, boisz się, że przegrasz? Nie, tylko... Spierdalaj.
A, o ty świnio! <laughs> I co, Apple, sałateczka smakowała?
Wiesz, słyszałam, że warzywa są dobre na poprawę cery.